Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wszystko w lustrze jest odwrócone, a na zdjęciu nie? Zasada jest prostsza niż myślisz. Lustro zamienia strony, ale nie górę z dołem. Kiedy patrzysz w lustro, tak naprawdę widzisz swoje odbicie. Odbicie to wygląda, jakbyś stał naprzeciwko siebie, więc twoja prawa ręka jest po prawej stronie twojego odbicia, a lewa po lewej. Problem polega na tym, że obraz, który widzisz, jest odwrócony na boki. To, co w rzeczywistości jest po twojej lewej stronie, w lustrze wydaje się być po prawej i na odwrót. Lustro nie odwraca obrazu góra-dół, twoja głowa wciąż jest na górze, a stopy na dole. To dlatego widzimy odwrócony obraz. Aparat fotograficzny działa inaczej. Nie tworzy odbicia, ale zapisuje światło wpadające przez obiektyw. To jest po prostu dwuwymiarowy obraz tego, co aparat widzi przed sobą. Na zdjęciu twoja prawa ręka pozostaje po prawej, a lewa po lewej, tak jak widzą cię inni ludzie. Inaczej mówiąc, aparat po prostu robi kserokopię rzeczywistości, bez zamieniania stron. Dlatego w lustrze widzisz siebie odwróconego, a na zdjęciu tak, jak widzą cię inni.